Witam wszystkich serdecznie. Niedzielne popołudnie. Tak, jest niedziela, a ja w garażu, bo wróciliśmy z Motoshow Kraków i no niestety mnie no nie mogłem wytrzymać, musiałem wjechać zetką na podnośnik, bo jak niektórzy wiedzą, na pokazie driftu w Krakowie coś chrupnęło i auto stanęło. I zaraz wam pokażę, co się stało, bo tego to nawet ja się nie spodziewałem.
Wow, wielki...
Widzicie? Dyfer troszkę wisi. <laughs> A co jest spowodowane tym? No na pewno za dużo niuta, ale patrzcie, co się stało. Nie wiem, czy to będzie widać. Inaczej, ściągnę płytę i wtedy będzie lepszy dostęp do tego, to zobaczcie, jak to wygląda. Płytę mamy zdjętą, więc lepiej to będzie widać. Patrzcie tutaj. Dyfer zetkowy jest tak naprawdę z przodu na dwóch poduszkach i z tyłu jest na jednej tylko śrubie. I potrafiło no, urwać śrubę. Takiego strzała dostał w dół, że wyrwało tą śrubę, która jest przykręcana tu. Po prostu ją ukręciło, więc będę sobie musiał dorobić po prostu drugie mocowanie jakiegoś tego dyfra, bo dyfrowi jako tako się nic nie stało. A myślałem, że no, stanął dlatego tak naprawdę, bo ja mam oryginalny dyfer jeszcze zetkowy ze szperą tą oryginalną wiskozą i po prostu jak dyfer poszedł w dół, to wyciągło po prostu półoś w tym miejscu, dlatego ona się tu kręci. Dlatego auto stanęło i już nie chciało jechać. Tylko <laughs> pokażę wam lepszą rzecz. Co się stało z moim wydechem, jak dyfer poszedł w dół. Zresztą widać, bo ja mam dorobioną taką jeszcze rozpórkę tu dolną, żeby było do czego przykręcić płytę tą od spodu. I co się okazało, ona przytrzymała cały ten dyfer, bo podejrzewam, że jakby nie było tej rozpórki, to jest szansa, że ten dyfer mógłby spaść niżej. A tu dyfer się oparł na wydechu. I patrzcie się, co zrobił z wydechem. Tu trzeba to odepchnąć troszkę, bo nie chcę iść do góry. Nie pójdzie?
No nie, trzeba go popuścić z przodu. Ale generalnie patrzcie się, co się stało z wydechem. To jest 3-calowy wydech ze ścianką 1,6 mm. Zmiażdżyło go to jak harmonikę. Zaraz podniosę dyfer jeszcze do góry i zobaczymy, czy się uda to zobaczyć. I tak, wrzuciłem z powrotem dyfer tam, gdzie powinien być. I patrzcie, co zrobiło z wydechem. Tak półosie przywaliły w dół, że potrafiło zmiażdżyć wydech. A napęd straciłem dlatego, tak jak mówiłem, ja mam zwykłą szperę jeszcze zetkową, tą wiskozę, więc urwie półoś czy coś w tym stylu, to po prostu auto staje, a stanęło dlatego, widzicie? Po prostu jak dyfer spadł na dół, to półoś za daleko się wysunęła i po prostu powypadywały te kulki z przegubów. I dlatego nie było napędów. No i co? Śrubę trzeba rozwiertać, wykręcić, wkręcić śrubę z powrotem. Półoś tak samo wyciągnąć, wysunąć, wsadzić kulki z powrotem i temat napędu mamy, powiedzmy, że załatwiony, tylko że tym razem już będę musiał tu zrobić jakieś, nie wiem, jakieś wzmocnienie, bo widziałem, że gdzieś tam na amerykańskich stronach, że mają takie specjalne zaszczały tutaj jeszcze do tego. No bo tak jak mówię, no z tyłu mocowanie na jednym może i się sprawdzało w wersji wolnosącej i powiedzmy te 350-400 N, to przy 1000 Nm już się niestety poddało. No i jeszcze będę musiał wyciąć ten fragment wydechu i po prostu wymienić na nowy. Jak będę wymieniał te rurki na nowe, to może poeksperymentuję jeszcze z tym X-pipe'em albo H-pipe'em, bo teraz mam osobne, o czym zaraz powiem, ale może jak będę po prostu wyciągał, to wstawię tu H-pipe'a, bo on oryginalnie Bentley ma H-pipe'a, nie X-pipe'a, tylko H-pipe'a, więc może teraz wiem już, jak brzmi na osobnych wydechach, to może sprawdzę teraz, jak będzie brzmiał na H-pipe'ie. A jeszcze z takich ciekawostek, które ostatnio robiłem, to przerabiałem wydech cały, bo przedtem było tak, że tu się schodził do jednej rury i tu już szedł jedną rurą 3,5 cala, czyli 90. Ale no niestety ten dźwięk nie był za ładny, więc rozdzieliłem to całkiem.
Tak jakby prawa strona to jest jeden wydech, a lewa strona to jest drugi wydech. Teraz ciężko to będzie chyba zobaczyć, ale generalnie rozchodzi się o to, że są rozłączone, że prawa głowica ma swój osobny wydech, a lewa głowica ma swój osobny wydech. I tak to teraz wygląda. Tak samo ostatnimi czasy też się w wolnych chwilach zająłem termiką tego samochodu, bo też się troszkę grzało i dołożyłem mu po prostu dodatkowe chłodnice. Tu jest chłodnica od silnika, a z przodu jeszcze jest chłodnica od wspomagania. Tak samo z drugiej strony jest chłodnica od oleju skrzyni, a z przodu jest od paliwa. Tylko tu też widzę, że jeszcze przy maksymalnym skręcie mi obciera, więc będę musiał ją przestawić troszkę do przodu. Generalnie chłodnice się sprawdzają super. Jest to produkt FMIC. Generalnie w końcu temat termiki w tym aucie mam załatwiony, typu już się nic nie grzeje, bo przedtem się grzało praktycznie wszystko. I olej w silniku, i nawet paliwo się grzało, tak? Nawet paliwo się grzało, więc musiałem dołożyć mu chłodnicę paliwa. I jeszcze z takich ciekawostek to jest kierownica powietrza do chłodnicy, bo też przez to auto, przez to, że to powietrze uciekało bokami, zamiast lecieć przez chłodnicę, też trzymał wyższą temperaturę. Może nie, że się gotował, ale na pewno trzymał wyższą temperaturę. Więc wygląda to tak teraz. Co, no ja się biorę za usprawnianie wozu i widzimy się pewnie na kolejnej imprezie, bo postanowiłem, że oprócz tego, że auto będzie stało, to chciałbym też coś pojeździć, potestować. Mam parę kontaktów takich pobranych, więc na pewno się wybiorę gdzieś na jakiś trening, żeby pojeździć, bo kto był w Krakowie, to widział, że smaży ZK i to dobrze. Tylko że wiadomo, na jakieś treningi driftu mam drugi dyfer zaspawany, to pewnie będę musiał wrzucić zaspawany dyfer, bo ta seryjna szpera to niby działa, ale gdzieś jak się jeszcze czasami to auto odchyli, przechyli, to puszcza. No i przede wszystkim może nie na półslikach, bo w ogóle nie planowane były żadne jazdy, więc pojechałem na zlot na Extremie 285, gdzie jest rozmiar. Generalnie Przykleiłem naklejkami? Tak, przykleiłem naklejkami. 285 35 w średniej mieszance. Bodajże to jest siódemka. I no i co, no zrobiłem 2 czy 3 okrążenia, w sensie ósemki. Opona się nagrzała i już praktycznie przy wyjeździe do parku sprzętu chciałem go jeszcze raz kopnąć ze sprzęgła i stało się to, co się stało. No, ja jakoś specjalnie tego nie przeżywam, no bo to jest motorsport i takie rzeczy się tu dzieją, ale jednak awaria była. W sumie pierwsza taka awaria tego auta, odkąd ono jeździ, zaczęło tak faktycznie jeździć. I to też w sumie nie jakieś takie nic poważnego, bo tak naprawdę jakbym miał napinkę dalej na jazdę, to spokojnie byśmy tą awarię usunęli na miejscu, bo wykręcić tą śrubę i wsadzić te kulki z powrotem, to by podejrzewam było pół godziny roboty i można by było jeździć dalej tym autem. Ale że bardziej miało być auto pokazowe niż do jazdy, to stwierdziłem, że tego robił nie będę. No i teraz to elegancko widać, mamy ściągnięty dyfer. Normalnie ją wzięło i ścięło. Ale to tak wygląda jakby... Kurde no. Tak wygląda, jakby ta śruba była napęknięta. Czyli to już chyba od jakiegoś czasu była napęknięta i teraz po prostu ją ścięło już do końca. A teraz <laughs> zobaczcie sobie na wydech, co się stało z wydechem, jak mu przyfandzolił ten półosie, jak mu przyfandzolił. Także grubo wciął. Ale generalnie takie awarie to nie awarie. No i gotowe. Maszyna zreanimowana, półoś zrobiona, wymienione kawałki rury, która była pognieciona. Teraz możemy zobaczyć, jak to faktycznie wyglądało. Patrzcie się, co zostało z trzycalowej rury. Troszkę się zemnęła. Ale tak jak mówię, nie było to jakoś mega kosztowna naprawa, więc maszyna zreanimowania, możemy jeździć dalej.